Siema, z tej strony U T R dwanaście i zapraszam do kolejnego odcinka Zagrajmy w Praetorians H D Remaster. Dzisiaj czeka nas jedna z dość trudnych misji. Mm, mimo tego, iż jest to misja typowo obronna, a ja bardzo lubię takie misje, gdzie trzeba się bronić w jakimś e, forcie, w jakimś zamku, cokolwiek, nie? Em, tak. Wszystkie ludy galijskie. W roku pięćdziesiątym siódmym przed naszą erą Belgowie, najdziksze z galijskich plemion, spiskują, by przegnać Rzymian ze swych obszarów. Zalma- zaalarmowany przez swych galijskich sprzymierzeńców Juliusz Cezar wyrusza natychmiast na północ. Celem tej misji jest obrona sojuszników Rzymu przed atakiem sąsiedniego belgijskiego plemienia Nerwiów, którzy najechali ich terytorium z zamiarem uderzenia na wojska Cezara. Gramy oczywiście na poziomie normalnym. dwudziestego piątego lipca pięćdziesiątego siódmego roku. Rzeka Sambre.
To arms, Tribune! Organize your men, and with haste! Our scouts tell us that the army of the Belgian tribe of the Nervii is just about to cross the river and fall upon us. Prepare the defense, or we will not survive. Remember that the allied Gallic cavalry, under the command of Divitiacus's brother Dumnorix, is at rest just outside our encampment. You can use them to slow the enemy advance. For the glory of Rome and our General Caesar! Twenty minutes remaining.
Alright. Pierwsza rzecz, jaką zrobię, to zapiszę grę. <clears throat> Tak dam sobie powiedzmy pod dziewiątkę i włazić mi do środka.
Yes, sir. Immediately.
Yes, sir.
A.
Your orders? Uh-huh.
A.
General?
Legionaries.
Yes, sir. Your orders?
One,
Yes, General.
two,
Immediately.
three, four.
Uh-huh. We are ready. Yes, General.
Get your ass here.
General? Uh-huh. Your orders?
Pozycyjna.
Immediately. We are ready. Yes, General.
Pozycyjna.
Yes, sir.
No, pomocnicza bardziej w tą stronę.
Yes, General. Yes, General. Your orders? Yes, sir. General? I am in command.
Okej, here we go. No, spokojnie sobie powinni z nimi poradzić.
Your orders?
Mhm.
Te.
We are ready. Immediately. Yes, General. Following your orders. Yes, sir. General? Immediately. Uh-huh. Yes, General.
Pozycyjna. Dobra, co my tutaj możemy zrobić? Um... A, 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 a. Łuczników mam mało. O, może sobie ich wezmę. Przydaliby się jacyś zwiadowcy, żeby wiedzieć, co się dzieje przy... Szczególnie przy tym moście, bo tutaj tego nie jestem w stanie kontrolować, ale tutaj, gdybym cały czas mógł palić ten most, byłoby super. Okej, kolejny atak.
Your orders? Attack!
Tam.
Yes, sir. For Rome!
Proszę się skupić.
Uh-huh. We are on the way. We are ready. Immediately. Uh-huh. Attack!
Dobra, brama spokojnie to wytrzymuje.
Uh-huh. Has been recruited.
Ło, panie.
A new troop has been recruited.
Oberwałem.
A new troop has been recruited.
Run.
We are ready.
Healera nie mam.
Your orders? Uh-huh. A new troop has been recruited.
Zauważyłem. Mhm.
Uh-huh. Yes, sir. I can heal the wounded. Immediately.
Weź ich healnij. Eee, zwiadowcy. Zwiadowca rusza wszędzie.
Immediately.
Zwiadowcy, w drogę.
Uh-huh. Immediately.
Okay.
Uh-huh. Yes, sir. We are on the way.
Czekaj, czekaj, jeszcze się poleczcie trochę. Aha, już zaczynają to odbudowywać. Niedobrze.
Uh-huh.
No, mam strzelców konnych, tylko że to by niewiele dało.
Yes, sir. Immediately.
Formacja pozycyjna.
Your orders? Yes, General. Uh-huh. Immediately.
Mm-hmm. Atakują dalej. No spoko. Powodzenia. Most jest już gotowy. Mm. Niedobrze.
Yes, sir.
Kolejna katapulta. Nie może do nas dotrzeć.
Unable to comply.
O, też tak.
Fifteen minutes remaining.
I cofnij. No właśnie, tutaj mamy balistę. Hmm.
We are ready.
Napraw tą bramę.
Following your orders.
Też tak.
A new troop has been recruited.
To są maleńkie,
We are ready. Yes, General.
naprawdę nic nieznaczące uszkodzenia.
Uh-huh. Uh-huh. General?
Że spoko.
Your orders? General? Uh-huh. Your orders? Uh-huh.
To nie będzie pierwsza
General? Immediately.
z misji,
Unable to comply.
w których będę musiał się bronić. Aha. Od tej strony się atak zaczyna. No dobra. Łucznicy koni. Yeah. Easy. Katapulta.
Orders?
Alright. Nic tu się nie dzieje. Teraz się dzieje.
Yes, sir. We are on the way.
Ajajaj, oberwali. Oberwali, cholera. No ale żyją jeszcze, no trudno. Bywa.
Uh-huh. Yes, sir.
Bynajmniej żyją.
We are ready. Yes, sir. Your orders? Following your orders.
Ta strona wygląda na wyczyszczoną ładnie.
Your orders? Immediately. We're on the way.
Okej, brama, luzik. Tutaj ponieśliśmy nieco strat, dlatego
A new troop has been recruited.
Uh-huh.
od razu ich pociął.
Yes, General. Immediately.
Wyślij na mur. Mhm, katapulta.
Your orders? Uh-huh. Following your orders.
Ten minutes remaining.
Zrobię własną jazdę.
We are ready.
Here they come.
Attack!
Nie możesz pozwolić, żeby oni wystrzelili. Nie, nie. Jest okej.
A new troop has been recruited.
We are ready. Yes, General. Yes, sir.
Yes, sir. Uh-huh. Charge! Run!
No come on.
Run! General? Run! Run! Run!
Nie było opcji ich uratowania. Niestety.
A new troop has been recruited.
We are ready.
Uh-oh.
Charge!
Yes, sir. Charge! General, we are on the way. Yes, sir. Immediately.
General?
Yes, sir. We are ready. Uh-huh. We are ready. Charge! General?
Dużo strat? No dużo, no ale co poradzę.
Yes, sir. We are on the way. Your orders? Your orders?
A new troop has been recruited.
Yes, sir. General? Yes, General. Yes, sir. Your orders? Yes, General. Uh-huh. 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 We are ready. General?
We are ready.
Spoko, zaraz spłonie. Ej, gdzie jest medyk?
I can heal the wounded. Immediately. Your orders? Immediately.
No, straciłem jazdę. Ale to nic. Teraz będzie moja własna.
General? Charge! Run!
A new troop has been recruited.
General?
A ty gdzie się wybierasz?
Uh-huh. Yes, sir. Yes, sir. Uh-huh. Yes, General.
Okej, ile strat? Dużo, sto pięćdziesiąt cztery.
We are ready.
No cóż.
Your orders?
Bywa.
Yes, General.
Bywa.
Five minutes remaining.
General? Yes, General. We are ready. Yes, sir. Immediately. Uh-huh. Uh-huh. Immediately. Your orders? Following your orders.
A new troop has been recruited.
Yes, sir. Yes, sir. We are ready. Uh-huh. Immediately.
Okej.
Uh-huh. Immediately.
Four minutes remaining.
We are ready. Yes, sir. Yes, General. We are ready. Immediately. General? Yes, sir. Yes, General. Unable to comply. Unable to comply. Following your orders.
Okay.
Immediately. General? Yes, sir. Your orders? Yes, sir. Yes, General. Uh-huh. Yes, sir. Your orders?
Okej. Ostatni chyba już taki zryw.
Yes, sir. General?
Three minutes remaining.
Unable to comply. Charge! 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 Run! I can heal the wounded. Uh-huh. Your orders? Yes, General.
Zdaję sobie sprawę, że można było to lepiej zrobić. Są, widziałem nawet playthrough, gdzie po prostu ludzie atakowali tę wioskę i po prostu wybijali wszystko, co tu się dało, ale ja wolę jednak grać bezpiecznie. Mam przewagę w forcie, więc, więc po co z tej przewagi rezygnować, prawda?
Your orders? General? Your orders? Yes, sir. Uh-huh. Uh-huh. Immediately. Unable to comply. Following your orders. Yes, sir. Immediately. Uh-huh. Charge!
One minute remaining.
Run! Yes, sir. Immediately. Uh-huh. General? Your orders? We are ready. Charge!
Run!
Cholera. Balista, no dobra.
Tenth Legion, follow me! Let us rescue our comrades!
Unable to comply. Unable to comply.
No jeszcze pikinierzy.
Uh-huh. Uh-huh. We are ready.
We have completed our mission.
Yes, sir. Run! Charge!
Okej. Udało się. Trochę duże te moje straty. Ale to jest dość trudna misja, więc... Cóż. Czy dałoby się to zrobić lepiej? Pewnie tak, tylko... Czy sporadyczne atakowanie drugiego brzegu rzeki nie sprawiłoby, że jeszcze większe te straty by były, przez co ja bym się odsłaniał na atak bezpośredni, tak? Nie, ja jednak wolę się schronić w forcie i po prostu eliminować te jednostki po kolei, jak do mnie przychodzą w falach, a nie wszystkie naraz, bo wszystkie naraz by się wtedy rzuciły. No dobra, tak czy siak, to był koniec odcinka piątego, także jeżeli ci się podobało, zostaw łapkę w górę, daj komentarz, pamiętaj o subskrybowaniu mojego kanału i uderzeniu w dzwoneczek, żeby być na bieżąco z najnowszymi filmami. No i mi nie pozostało nic innego jak się pożegnać, także dzięki, że jesteście, dzięki, że gramy razem. Grał z wami Uther, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach z Praetorians H D Remaster. Pa, pa!